Cześć, witam Was na kanale AUTO REANIMACJA. W tym materiale opowiem Wam, dlaczego założyliśmy wszystkie części z powrotem na tego Triumpha przed naprawą blacharską, dlaczego pozakładaliśmy listwy, dlaczego pozakładaliśmy zamki. O tym dowiecie się już za chwilę. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Dobra, przejdźmy do Triumpha. Jak widzicie, pozakładaliśmy wszystkie listwy tutaj, założyliśmy przednią atrapę, założyliśmy drzwi, założyliśmy listwy na drzwi, zamki tutaj, żeby to auto się zamykało, a już Wam opowiadam dlaczego. Mając na uwadze to, że auto było po dość nieprofesjonalnej naprawie blacharskiej, znaleźliśmy zdjęcia też z przebiegu tej naprawy, na którym auto to było zdjęte z ramy i leżało sobie po prostu do góry nogami, do góry kołami raczej, na oponach. I dlatego mieliśmy podejrzenia, że z racji tego, że to jest dość miękka ta karoseria, bez ramy, bo zobaczcie, no teraz nie zobaczycie, ale ogólnie to po prostu tu wszystko się rusza. Mieliśmy podejrzenia, że mogła ta karoseria przy nieumiejętnym zdejmowaniu z ramy mogła się troszkę rozejść i postanowiliśmy pozakładać wszystkie elementy, które mamy, żeby sprawdzić, czy wszystko z karoserią jest ok. Okazało się, że lewa strona niestety jest dłuższa o pół centymetra niż prawa. Co za tym idzie, pomierzyliśmy przekątne w tym, tak, przekątne przodu i przekątne tyłu się zgadzały. Natomiast przekątne tutaj przedziału, że tak powiem, pasażerskiego już były rozjechane, czyli przód był ok, tył był ok, a tutaj w tym miejscu ta część była pół centymetra dłuższa. I tutaj w tej chwili jeszcze są te drzwi nieustawione, ale już wymiarowo nam się tutaj to zgrywa. I tutaj zobaczcie, tu jest nadal duża jeszcze szpara. Tutaj można było po prostu wsadzić całą dłoń, było widać na przestrzał wszystko. Także już wiemy, że musimy po zdjęciu z ramy musimy zająć się ściągnięciem jeszcze trochę tej strony, bo ta strona już była troszkę, już jest trochę ściągnięta, ale musimy jeszcze zająć się dołem tego, czyli jak już będziemy tu wyjmować podłogę, będziemy tą karoserię prostować. I dlatego zdecydowaliśmy się, że ubierzemy to wszystko, posprawdzamy te wszystkie szpary, żeby potem nie było tak, że zrobimy sobie blacharkę i potem nic tu nie będzie pasowało. Zresztą zobaczcie tutaj, co się dzieje nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale zobaczcie, jak pasuje ten błotnik. Tu jest górka, Tu za chwilę, tu schodzi, tu wystaje znowu ten błotnik, tutaj wystaje to. Także już wiemy, że musimy się skupić też na tej linii, żeby to wszystko ładnie nam trzymało linię. Także będziemy to naprawiać, poprawiać raczej, bo nie wiem, czy pamiętacie, bo tu jest tak pospawane, że to jest jakiś dramat i będziemy po prostu ustawiać to wszystko, będziemy to, musi tu być jedna ładna linia, żeby to wszystko do siebie pasowało. Dobra, przejdźmy tutaj do tyłu. Tutaj zderzak żeśmy przymierzyli, to jest wszystko gra, ale za to tutaj zobaczcie sobie na linię, tutaj, bo ta lampa wchodzi w ten sposób. Zobaczcie sobie na tą linię, ona jest w miarę te odległości, to kwestia już ustawienia lampy samej, ale spójrzcie na drugą stronę. Tutaj mamy szparę taką i tu nam się schodzi praktycznie do zera i dołem znowu się rozchodzi. Dlatego warto było sprawdzić, przymierzyć tę lampę, żeby było wiadomo, że musimy się pochylić tutaj też na tym tyle, bo oczywiście gdybyśmy nie mieli tej lampy założonej, wątpię, żebyśmy to zauważyli, a w tym momencie jesteśmy w stanie to już jesteśmy w stanie zauważyć, że coś tu jest z tą linią nie tak i też ta linia będzie naprawiana. Dobra, teraz jaki kolejny etap będzie z tym autem? W tej chwili zrobimy to w ten sposób, że zdejmujemy z powrotem wszystko, czyli błotniki przednie, drzwi demontujemy, błotniki tylne, bo one są przykręcane i zajmujemy się ściąganiem tego bitgumu z nadkoli najpierw. Jak już ściągniemy to, będziemy musieli wyspawać tutaj wzmocnienia, wzmocnić tą karoserię przed zdjęciem z ramy, a następnie wyspawamy ramę, która będzie usztywniała od spodu tą karoserię, żeby można było ją przerzucić, przekręcić na bok, bo tutaj będziemy ten płat podłogi na pewno wymieniać, czyli musimy uspawać po prostu ramę taką, żeby można było ją zawiesić na obrotnicę. Tak po mocowaniach oryginalnych, tam gdzie ma mocowania ramy, będzie mocowana nasza pomocnicza rama. Także na chwilę obecną auto będzie demontowane, zmywane wszelakie gumy i ten bitum nieszczęsny, także pewnie kilka ładnych godzin to się zejdzie, żeby to pozmywać. Sami wiecie, że to jest ci, którzy robią blacharkę, to wiedzą, jak z biteksem jest fajnie. Także taki jest plan. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego Triumpha. W tym materiale oczywiście będziemy aktualizować temat na pewno, bo to też jest jakaś tam dokumentacja i historia naprawy dla klienta, także spodziewajcie się kolejnych odcinków. Tutaj będzie kilka ładnych godzin się zejdzie, pewnie kilkanaście materiałów z tego auta powstanie, a z tamtego również. Także zapraszam do subskrypcji I pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć.